Zapraszam Was dzisiaj na kolejny dzień w sercu amerykańskiej pustyni i czerwonych skał. Za nami już łuki skalne, kraina kanionów. Dzisiaj kolejne zapierające dech w piersiach widoki, zakręt rzeki Kolorado. Oczywiście również w kanionie.
Dzień doberek. <laughs> Dzisiaj jest, co jest dzisiaj? Sobota dzisiaj jest. Jedziemy, dzisiaj jest trochę później, bo trochę sobie przyspaliśmy, to znaczy ja z Edziem, bo Edzio się dzisiaj 2 razy w nocy obudził. Wydaje mi się, że to suche powietrze mu nie służy, bo cały czas ma taki nosek biedny zatkany. Kupiliśmy już nawilżacz, próbuję mu tam psikać solą fizjologiczną i niestety nic nie pomaga, odciągamy oczywiście, ale dalej nic. No więc trochę sobie dzisiaj przysnęliśmy do 9:00, Chłopcio za to obudził się przed 7, więc Chłopcio z tatą się bawili. Teraz zajechaliśmy po kawę, bo nam się strasznie chciało kawy i zawsze sobie robiliśmy kawę dopiero w Parku Narodowym, ale stwierdziliśmy, że przydałaby się kawa w samochodzie, więc mamy kawę z 7-Eleven. I kolejny plus, słuchajcie, RV, kampera. Nie mieli mleka oczywiście w 7-Eleven, tam zawsze są tylko takie śmietanki, które się wlewa z pudełeczek, takie, które się nie psują, nie ma tam mleka. No więc włączyliśmy generator na stacji, zagrzaliśmy mleczko, <laughs> dolaliśmy mleczko do kawy i jest pyszna kawka. Także taki mamy poranek, teraz jedziemy do Dead Horse State Park, to jest dla odmiany nie park narodowy, tylko park stanowy, ale on jest przy samym tym parku Canyonlands, w którym byliśmy wczoraj i tak naprawdę to jest część tego parku. Tam jest taki fajny bardzo zakręt rzeki. Nie wiem, jak to opisać za bardzo, muszę wam pokazać, oczywiście wam pokażę zaraz. Ta rzeka tak ładnie tam zakręca i też idzie po takim klifie, jest bardzo ładny szlak, także to planujemy dzisiaj zrobić. Pogoda jest ładna, miała być brzydka, miało padać i miało strasznie wiać. Z tych wszystkich rzeczy zgadza się tylko to, że wieje, pogoda jest bardzo ładna. Jesteśmy. Dziusio, zgubiłam jego kapelusik, ale dzisiaj nie ma słońca, więc chyba damy radę. Dosyć mocno wieje, ale ciepłym wiatrem. I idziemy dzisiaj oglądać podobne krajobrazy do wczorajszych, tylko że z rzeką Kolorado. Tutaj jest troszeczkę inaczej, bo jesteśmy bliżej takiego jednego dużego kanionu, rzeki Kolorado, czyli tak jak Grand Canyon w sumie i podobnie nawet wygląda. Jesteśmy bliżej. Wczoraj tam było po prostu milion kanionów, dzisiaj jest jeden porządny i to z wodą w dole. Plan jest taki, że idziemy położyć dzieci na drzemkę, bo już jest 15 po 12 i chłopcie trzeba, idzie akurat też chyba ma czas na drzemkę. Więc położymy ich spać, zjemy lunchik, dzieci też zjedzą i wrócimy tutaj na tą ścieżkę po drzemce. To jest naprawdę wielki plus tego kampera, że w każdej chwili, w każdym miejscu można położyć dzieci spać i nawet można włączyć generator i uruchomić snu Edzia.
Wszystkie te kampery mają z jednej strony wejście, dlatego na kempingach zwykle jest powiedziane, czy parkuje się przodem, czy tyłem. Wszyscy muszą wstać w tą samą stronę i w ten sposób ma się prywatność, bo po prostu jak każdy ma wejście z tej samej strony, to wychodzi na jedną stronę i widzi tylko tył drugiego kampera. <laughs> Ty, Jumpie, idziemy jeść lunch. Tutaj mamy bardzo dużo schowków. Hubert! Na różne rzeczy, na wózki, na plecaki.
Będziesz mógł mamie umyć zęby.
Chodź tu, Hubciu, możesz mi umyć zęby. Jedz jeszcze owsiankę. Dzisiaj Hubcio ma owsiankę na lunch.
A szeroko paszczę. Szeroko buzię. Co to tak szczupka tylko?
Dzisiaj mamy taki widok na lunch.
Szeroko. Szeroko.
Parking, ale tam w dole, słuchajcie, takie piękne rzeczy. Trochę się nam pogoda zepsuła, przed chwilą padało, ale przestało aktualnie. Dzieci poszły spać, więc ja wyszłam sobie trochę popatrzeć sama. Jest mi tak lekko. Mam nadzieję, że mi jakiś deszcz tutaj nie zaleje.
I'm not heading for the stars, driving down the boulevard at night.
To jest ścieżka oznaczona tymi krechami czarnymi i tymi kamyczkami tam ułożonymi w piramidkę, bo inaczej totalnie nie byłoby widać, gdzie iść.
Even matter to me where I go. I just feel I need to take a ride. Got my coffee cup to go, and I'm gonna hit the road tonight. Now my wheels in motion and my windows open with the wind blowing in my hair. I'm driving down the highway, gonna do this my way. I can feel it in the air. Here I go!
Tam jeszcze w ogóle na górze zaczął padać śnieg i w ogóle jakoś tak złowrogo się zrobiło przez te chmury, przez ten wiatr. Jeszcze bardziej po prostu widać tą potęgę natury. Ach, się jest z zachwytu po prostu znowu po raz setny, ale no nie mogę inaczej, nie mogę. <laughs>
Stereo in a place I didn't know till now.
No nie ma, nie ma.
In a different part of town, I see new colors as the sun goes down.
Woko! Nie, nie licz tego, chłopcio.
No, it doesn't even matter to me where I go. Just feel I need to take a ride. I don't know when I'll get back. Keep on going and relax tonight.
A, bo tu chłopcio na tą największą, nie ma jakieś tam małe tam.
Now my wheels in motion and my windows open with the wind blowing in my hair. I'm driving Down the highway, gonna do this my way. I can feel it in the air.
Nogi do przodu. <laughs> Chłopcio wariuje na zjeżdżalni. A tu jest widok na kemping.
Tu są domki. Tu są jeszcze miejsca na namioty, puste obecnie i tam z tyłu kampery. Dzisiaj już się mocno przeludniło.
Idę tutaj koło placu zabaw zwiedzić dalszą część kempingu. Patrzcie, ile to jest jeszcze miejsca. Mój jedzielku kochany. <laughs> Troszkę pada.
I'm not heading for the stars, driving down this boulevard tonight.
Prognoza dopiero teraz nam się sprawdziła, więc już chyba jednak dzisiaj nigdzie nie idziemy, chowamy się do środka i do zobaczenia jutro.
Yeah. Play on repeat, watching people on the street as I go by. Now my wheels in motion and my windows open with the wind blowing in my hair. I'm driving down the highway, gonna do this my way. I can feel it in the air. Here I go.